Jeśli kliknęłaś na to wideo, prawdopodobnie czujesz, że w twoim życiu dzieje się coś więcej niż to, co widzisz gołym okiem. Masz rację, jesteś dokładnie we właściwym miejscu. W ciągu najbliższych minut nie tylko potwierdzę, że anioły rzeczywiście próbują się z tobą komunikować, ale pokażę ci także trzy konkretne sposoby, jak można rozpoznać ich wiadomości oraz jak wykorzystać tę wiedzę, żeby przyciągnąć do swojego życia miłość, obfitość i duchowy spokój. Jeśli to oglądasz, to znak. Nie przypadek, nie zbieg okoliczności. To odpowiedź na pytanie, które nosisz w sercu od dawna. Anioły właśnie teraz dotykają twojej duszy. Od jakiegoś czasu czujesz, że dzieje się coś więcej, że niewidzialne puka do drzwi twojego życia. I dziś, piękna duszo, potwierdzam, tak, to są wiadomości z nieba. I tak, potrafisz je odczytać. Twoja intuicja nie kłamie. Kiedy czujesz, że pewne znaki się powtarzają, kiedy serce nagle drży, to nie jest wyobraźnia. To duchowa komunikacja. To twoi aniołowie mówią do ciebie. W ciągu najbliższych chwil pokażę ci trzy konkretne sposoby, jak rozpoznać wiadomości od aniołów i jak je przyjąć, by odmienić swoje życie. Ale zanim to zrobię, zapraszam cię do naszej grupy na Telegramie. Codziennie dzielimy się tam anielskim prowadzeniem. Link znajdziesz w opisie. Zacznijmy od pierwszego sposobu, liczby. Gdy widzisz sto jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa, czterysta czterdzieści cztery, to nie numerologia z internetu. To kod. Anioły używają cyfr, by dać ci znać, jestem przy tobie, słucham cię, prowadzę cię. Drugi sposób to sny. Te, które pamiętasz z nadzwyczajną wyrazistością. Kiedy coś cię budzi z emocją, której nie da się wyjaśnić, anioły wchodzą w przestrzeń snu, by cię przygotować na to, co nadchodzi. Trzeci sposób to przeczucie, które wydaje się irracjonalne, ale okazuje się prorocze. Słowo usłyszane przypadkiem, piosenka, która brzmi jak odpowiedź, obrazek, który wywołuje łzy. One komunikują się subtelnie, ale celnie. Zauważ, że kiedy zaczynasz słuchać tych wiadomości, twoje życie się harmonizuje. Zaczynasz czuć spokój, nawet jeśli na zewnątrz jest chaos. To nie iluzja, to kontakt z boską mądrością. Anioły nie przyszły, by cię zabawić. Przyszły, by cię poprowadzić, bo nosisz w sobie światło, które ma się obudzić. I tylko one potrafią przypomnieć ci drogę do twojego wnętrza.
Zacznij traktować znaki poważnie. Kiedy coś się powtarza, to nie jest tylko ciekawostka. To wezwanie, duchowe zaproszenie, byś przestała ignorować to, co w tobie najprawdziwsze. Może boisz się, że sobie wymyślasz, ale w duchowości nie chodzi o dowody. Chodzi o czucie, a twoje serce wie, kiedy coś pochodzi z nieba. Ono nie potrzebuje potwierdzeń, ono rezonuje. Zacznij mówić do aniołów. Tak po prostu. Pomóż mi, prowadź mnie, jestem gotowa. Ich odpowiedzi przyjdą szybciej, niż się spodziewasz. Czasem w postaci osoby, wiadomości albo zmiany w twoim wnętrzu. Nie musisz się bać, że nie rozpoznasz znaku. Bo kiedy on przyjdzie, poczujesz to całym ciałem. To będzie chwila ciszy, głębi, poruszenia. I właśnie wtedy zrozumiesz, to było dla mnie. Anielskie wiadomości przychodzą, by ci przypomnieć, że nie jesteś sama, że nawet w nocy ciemnej duszy jesteś trzymana przez coś większego i że twoje modlitwy nie idą w próżnię. Zacznij dokumentować te znaki. Prowadź dziennik duchowy. Zapisuj sny, przeczucia, myśli, bo one układają się w mapę. Mapa ta prowadzi cię nie tylko do odpowiedzi, prowadzi cię do siebie samej. Zauważ, jak wiele razy w twoim życiu coś nagle się zmieniło, jakby znikąd. To nie było znikąd. To było niebo działające w ciszy. I to właśnie jest największy dowód ich obecności. Nie jesteś zbyt emocjonalna. Jesteś otwarta. I ta otwartość jest twoim największym darem, nie słabością. Właśnie dzięki niej słyszysz to, czego inni nie słyszą. Anioły nie patrzą na twoje błędy. One widzą twoje serce. Widzą, jak bardzo pragniesz prawdy, miłości i spokoju. I właśnie dlatego przychodzą, by cię przygotować na duchowe przebudzenie. Duchowa intuicja, którą masz, jest kluczem do życia w zgodzie z sobą. Kiedy przestajesz ją tłumić, zaczynasz żyć w swojej prawdzie. A prawda to najlepsza ochrona, jaką możesz mieć. Nie musisz być idealna, by być prowadzona. Wystarczy, że jesteś gotowa. I ty już jesteś. Właśnie dlatego ta wiadomość dotarła do ciebie dzisiaj. Być może przez długi czas ignorowałaś te sygnały, wmawiając sobie, że to tylko zbiegi okoliczności. Ale serce nigdy nie kłamie. Kiedy coś porusza cię głębiej niż logika, to głos z wyższych wymiarów. Czasem wystarczy jedno zdanie, by odmienić tor twojego życia. I dziś, przez to przesłanie, anioły chcą ci właśnie to jedno zdanie szepnąć. Słuchaj uważnie, bo ono już się zbliża. Kiedy świat zewnętrzny krzyczy, anioły szepczą.
Nie szukaj ich w hałasie, w chaosie, w zamieszaniu. Znajdziesz ich w tej ciszy, którą nosisz w sobie, gdy wszystko inne cichnie. Możesz myśleć, że nie zasługujesz na kontakt z niebem, ale w rzeczywistości to właśnie ty, w twojej autentyczności, delikatności i odwadze, jesteś najbardziej gotowa, by ten kontakt przyjąć. Anioły nie wybierają tych, którzy są doskonali. Wybierają tych, którzy są prawdziwi. I twoje prawdziwe serce właśnie dziś zostało wezwane, by słuchać i przyjąć. Nie musisz już dłużej się wahać, czy to, co czujesz, jest realne. Anielskie prowadzenie nie jest wymysłem, to duchowa rzeczywistość, która chce cię uzdrowić, ochronić i oświecić. Możesz się otworzyć na coś więcej, bez lęku, bez wstydu, bo jesteś w miejscu, gdzie miłość jest obecna. I ta miłość nie osądza, ona podnosi, przypomina, prowadzi. Każda wiadomość, jaką otrzymujesz, ma cel. Nie wszystko od razu zrozumiesz, ale wszystko ma sens. Bo w świecie duchowym nie istnieje przypadek. Istnieje porządek, którego dusza nie zapomina. Kiedy pojawia się wątpliwość, poproś: Aniele, pokaż mi jasno. I wtedy znak pojawi się w sposób, który nie pozostawi w tobie wahania. Bo anioły nie zostawiają cię z pytaniami. One prowadzą do odpowiedzi. Czasem odpowiedź przychodzi przez łzy. Nie bój się ich. One oczyszczają przestrzeń, w której zakotwiczy się nowa prawda. Prawda o tym, że jesteś kochana, widziana i słyszana, zawsze. Nie ignoruj znaków tylko dlatego, że nie są spektakularne. To, co najpotężniejsze, często przychodzi cicho. Cicho, ale z siłą, która zmienia wszystko, czego dotknie. Anioły przemawiają też przez inne dusze, przez wiadomość, którą właśnie słyszysz, przez osobę, która cię pocieszyła bez powodu, przez słowa, które brzmi znajomo, choć słyszysz je pierwszy raz. Zaufaj, że jesteś już w połowie drogi, bo samo słuchanie tego przekazu znaczy, że jesteś otwarta. I otwartość to wszystko, czego potrzeba, by niebo mogło działać z tobą i dla ciebie. Czasem pojawią się w tobie opory. To normalne. Ego nie chce puścić kontroli. Ale dusza wie, że wszystko, co prawdziwe, dzieje się w zaufaniu, nie w walce. Pamiętaj, że odpowiedzi, których szukasz, już istnieją. One nie są gdzieś daleko.
One są w tobie. Anioły pomagają ci je tylko odkryć, warstwa po warstwie, bez pośpiechu, z miłością. Nie musisz znać wszystkich kroków na raz. Anioły pokazują tylko ten jeden, który masz zrobić teraz. A gdy go wykonasz, pojawi się kolejny. I tak działa boskie prowadzenie. Kiedy zaczynasz żyć w zaufaniu do tej siły, wszystko zaczyna się układać. Nie w idealność, ale w harmonię. I harmonia nie oznacza braku trudności, lecz obecność wewnętrznego spokoju mimo nich. Anielskie wiadomości są przypomnieniem. Jesteś częścią większej całości. Twoje życie nie jest pomyłką. Twoje istnienie ma znaczenie. I to, że właśnie dziś tego słuchasz, jest potwierdzeniem. Zacznij dzień od intencji. Dziś jestem otwarta na wiadomości z nieba. Obserwuj, notuj, dziękuj, bo wdzięczność otwiera jeszcze więcej przestrzeni, przez którą anioły mogą działać. Z każdym słowem, które dziś przyjmujesz, twoja dusza przypomina sobie, kim naprawdę jesteś. I kiedy ta pamięć się zakotwiczy, nic już nie będzie takie jak dawniej. Zbliżasz się do momentu, w którym twoje serce zacznie wybierać ciszę zamiast chaosu, intuicję zamiast logiki i obecność zamiast strachu. I właśnie wtedy wiadomości anielskie stają się codziennością, nie cudem. Możesz poczuć, że wszystko wokół ciebie się zmienia, relacje, cele, pragnienia. To nie przypadek. To znak, że anioły usuwają z twojej drogi to, co nie służy twojemu światłu, byś mogła świecić bez przeszkód. Czasem ta transformacja będzie wyglądać jak strata. Ale nie każda strata jest bólem, niektóre są bramą. Bramą do nowego poziomu świadomości, gdzie wreszcie widzisz siebie taką, jaką widzi cię niebo. Kiedy zaczynasz ufać tym sygnałom, odkrywasz w sobie spokój, który nie zależy od warunków zewnętrznych. To jest ten duchowy pokój, którego nie da się opisać, ale który odmienia wszystko. Anielskie wiadomości przypominają ci, że nie musisz robić wszystkiego sama, że siła, która cię stworzyła, jest z tobą, gotowa, by nieść, wspierać i prowadzić. Tylko powiedz, tak, jestem gotowa. Nie wiesz, co przyniesie jutro, ale nie musisz, bo kiedy masz kontakt z tym, co wieczne, każdy krok jest objęty światłem. I nawet jeśli droga jest mglista, wiesz, że idziesz w dobrą stronę. Zacznij dzień z intencją. Prowadź mnie, pokaż mi, co ważne.
I bądź gotowa, bo odpowiedź przyjdzie. Może nie w sposób, którego się spodziewasz, ale zawsze w sposób, który uzdrowi. Nie czekaj, aż wszystko będzie idealne, by zacząć ufać, bo to właśnie zaufanie tworzy przestrzeń dla cudów. A anioły, które cię otaczają, już szykują coś pięknego. A teraz, piękna duszo, gdy serce już drży, a dusza otworzyła się na światło, niech to przesłanie zostanie z tobą jeszcze długo po tym, jak wyciszy się głos. Bo to nie był przypadek. To było wezwanie. Anioły nie chcą, byś żyła w zwątpieniu. One pragną, byś poczuła się bezpieczna, prowadzona i kochana. I właśnie dziś dostałaś przypomnienie, że nie jesteś sama, nawet w najciemniejszym momencie. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło cię głęboko, jeśli miałaś wrażenie, że te słowa były dokładnie dla ciebie, potwierdź odbiór tej wiadomości, wpisując w komentarzu liczbę tysiąc sto jedenaście. To twój znak dla nieba. Jestem gotowa. Zasubskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów. Każda z nich niesie nowe światło, nowe przypomnienie i nowe uzdrowienie. A jeśli pragniesz być jeszcze bliżej codziennego prowadzenia, dołącz do naszej zamkniętej grupy na Telegramie. Codziennie otrzymasz tam wiadomość, która podniesie cię, ukoi i przypomni, kim jesteś. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję Ci, że słuchałaś z otwartym sercem. Dziękuję za Twoją obecność. Dziękuję, że jesteś światłem na tej ziemi, nawet jeśli czasem o tym zapominasz. Anioły widzą Cię i są przy Tobie zawsze. Zaufaj temu, co się budzi w Tobie. To nie przypadek, że dziś usłyszałaś te słowa. To początek nowego rozdziału, w którym niebo i ziemia zaczynają ze sobą współgrać w Twoim życiu. Niech nadchodzące dni przyniosą Ci potwierdzenia, które sprawią, że już nigdy nie zwątpisz w obecność aniołów. Bo one już działają i to, co najpiękniejsze, dopiero przed Tobą. Niech tak się stanie.